Ładne tereny. Sprawdzę, moi drodzy, czy da się nagrać. Cholera, przeszkadza mi trochę widać moją twarz przy nagrywaniu. Z tamtej strony nie będę nagrywał, bo z tamtej strony było nagrywane już wiele razy. Bo teraz jak dam bliżej szyby, to nie widać odbicia od szyby. O tak, super, świetnie. No, widoczki super. Ale jeszcze ładniejsze widoki są, jak się jedzie do Zakopanego. Ale tam jest bardziej gęsta zabudowa, ale tam będzie ładnie pewnie, jak znowu pojadę. Teraz mam nową kartę pamięci w GoPro, bo ostatnio jak nagrywałem Zakopane, to mi, się, to mi wyskoczył błąd później, jak zacząłem lądować na lotnisku w Londynie Luton, ale Zakopane udało mi się nagrać, ale pojawił się S D error i musiałem użyć programu do odzyskiwania danych, Disk Drill. No coś się z kartą micro S D stało. No jak się, jak fajnie. Także nie polecam używania starej karty micro S D. Musicie nową kartę kupić, jakby co. Bo stara może mieć błędy. Nie polecam nowej karty pamięci. Nie polecam starej karty pamięci, jak macie ją za długo. Tym bardziej, że ma cykl zapisów ograniczony. Patrzę się, czy nie ma tu pozostałości po powodzi, bo to lało fest. Ciekawe, kiedy będzie Jelenia Góra. To chyba już niedaleko.